Ten odcinek, widzowie, zaczniemy nietypowo. Akcja w Auchan z Hot Wheelsami no słabo wyszła. Szczególnie na obrazkach z prawej strony, bo po lewej, kurczę, pełna kulturka. No dobra, już ani słowa o akcji w Auchan. Kolejny dzień w pracy. Czas wrócić do domu, ale po drodze odbiór paczuchy. Taki gigant na mnie czekał. I to dosłownie, zobaczcie, aż po łokieć paczucha. O panie, trochę tego jest. Muszę wam to wszystko pokazać. Siata z Kika i paczka od stajni, moi kochani. Uh. Także siemanko widzowie, witajcie na kanale Kolekcja na kołach. Ja jestem Kamil i zapraszam was do oglądania nowego materiału na moim kanale. A będzie to update kolekcji. Widzowie, u mnie jeżeli chodzi o powiększanie kolekcji, sytuacja zmienia się z dnia na dzień. Jeszcze wiele modeli, których nie widzieliście, ja trzymam właśnie w siatkach, no i paczce od stajni, której jeszcze nie otwierałem. Mimo to, że wiem, większość aut, które jest w, tym, w tej paczce, no to czeka tam na mnie kilka niespodzianek, ale to dowiecie się w dalszej części tego odcinka. Najpierw pokażę Wam, co kryje się w tej siatce z Kika, bo tutaj mamy case'y od L po N, M i P również. A w znalezieniu modeli w Kiku pomogła mi oczywiście moja kochana żona. Gdyż no niestety, jeżeli jest info o jakichś Hot Wheelsach i ja nie mam czasu tam jechać, bo jestem w pracy, akurat trafi się, że żona może, no to ją bardzo o to proszę. Moi kochani, jeszcze zanim zaczniemy otwieranie i pokazywanie, zapraszam Was na forum Discordowe Łowcy Hot Wheels, prowadzone przez między innymi Irokez Huntera i Adama T P C, a tam znajdziecie wszelakie informacje świata Hot Wheels i nie tylko Hot Wheels. Różne czaty, na których możecie porozmawiać z kolekcjonerami z całej Polski. Jest również oczywiście dział z customami, na którym kolekcjonerzy z całej Polski chwalą się swoimi customami modeli samochodowych. Osobny dział, na którym możecie pochwalić się swoimi zdobyczami, a poza tym macie najświeższe informacje o dostawach, promocjach i giełdach modelarskich, gdzie i kiedy jaka się odbywa. Oczywiście standardowo link macie w opisie. Moi kochani, ja nie przedłużam, zabieram się do pokazania Wam tych wszystkich modeli, a będzie tu pewnie z kilkadziesiąt modeli Hot Wheels. Let's go! Aha, no i jeszcze bym zapomniał, zanim zobaczycie modele, to zobaczcie, bo moja żona nagrała z tego materiał. Jak coś, to na filmie nie są moje pazurki, nie śmiejcie się.
Widzowie, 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 zaczynamy. Pokażę Wam teraz wszystkie zdobycze, jakie udało mi się zdobyć w Kiku za pośrednictwem mojej kochanej żony, jak już wspomniałem. Z czterech case'ów będą to modele. Wybaczcie, jeżeli mam troszkę niedysponowany głos, ale coś mi się, coś mi siadło na gardle. Youtubera stracić głos, no to nie jest to fajna rzecz. Zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Moi kochani, z case'u L. Z case'u L mam tutaj sześć sztuk. Pierwszą Wam pokażę Subaru B R Z w kolorze białym. Subaru znamy, tradycyjnie świateł z tyłu brak, dlatego że fajne kalki ma na boku. Ciekawy jestem tylko tych opisów, bo one się teraz tak zmieniły. Wcześniej było Japan Imports, a teraz Importations Japaneses. W ogóle wydłużyły się te opisy. Niekoniecznie wygląda to fajnie, tak przejrzyście, no ale jak sobie tak Mattel wymyśli, no to tak ma. Subarka z case'u L. Druga sztuka jest to Ford Escort w wersji fioletowej. Już tą sztukę w malowaniu takim szaro, szarym z żółto-białymi kalkami. Kurczę, tragedia jest, nie mogę mówić. W wersji fioletowej bardzo mi się podoba ten eskorcik. Ogólnie auta w kolorze fioletowym jakoś mi mega siedzą. Z przodu pełno reflektorów, żaden nie pomalowany. Za dużo pracy by to kosztowało ich, za dużo pracy, moi kochani. Trzecia sztuka z case'u L jest to Lotusik Cortina. Tego modelu jeszcze w mojej kolekcji nie było. I przyznam się szczerze, że bardzo faj-, bardzo mi leży ten lakierek tutaj. Jest taki biały, wpadał w jakiś taki żółto-perłowy, nie wiem, ciężko mi to opisać. Przód to dosłownie jakbym go tak postawił, to dosłownie Mini Cooper. No ale w sumie jest to Lotus, więc jakieś powiązania brytyjskie te auta mają. Moi kochani, jest to nowy model dwa tysiące dwudziesty piąty, ja go jeszcze nie miałem, więc z case'u L taki Lotusik wpada do mojej kolekcji. Kolejna sztuka Dodge Viper S R T dwa tysiące trzynaście. No i tu już mamy różnicę z y, Viperem, który był w case J, tym niebieskim. Tam detali było bardzo dużo, tutaj z przodu świateł na szczęście nie zabrakło. Z boku jakoś te kółka, kurczę, tutaj nie leżą w tym aucie. No i brak świateł z tyłu. Taki oto nowy Viperek z case'u L, Ford Mustang Dark Horse. Furorę u mnie w kolekcji zrobił ten niebieski matowy Mustang. Ten biały również niczego sobie. Czerwone pasy na masce i dachu, na, fajny czerwony napis Hot Wheels tutaj z takimi płomieniami szarymi.
Felga nawet pasuje jak na oryginalną z Hot Wheelsa tutaj do tego modelu. Z tyłu również nic, ale tutaj te światła to w sumie nie jest problem, żeby je na czerwono maznąć i coś jeszcze, jakieś parę detali dodać. Ogólnie podsumowując, ten model mega mi siedzi. Nie ma się do, do czego przyczepić. No i chyba najfajniejszy model z tego case'u, Bugatti E B sto dziesięć. Jeżeli chodzi o detale, wykonanie top. Z przodu plastikowe lampy z napisem Bugatti. Jedynie felga, no tutaj no nie pasuje, wiadomo. I tył tego Bugatti wygl-, wy-, wygląda naprawdę dobrze, prawie jak w premce. Jest to main na poziomie tego właśnie niebieskiego Vipera z case'u J. I to był, moi kochani, case L. Teraz lecimy z case'em M. W case'ie M mamy Koenigsegga Jesko dwa tysiące dwadzieścia w takim perłowym. Jest to jakiś odcień niebieskiego. Niebieski jakbyś pomieszał z szarym, to wychodzi taki kolor. I teraz auto Hypercar Peugeot dziewięć X osiem Hyper Voiture. Co jak ja nie zbieram takich hypercarów, no to ten Peugeotik jakoś mi tak, powiem wam, nawet siedzi. Niskie auto, wiadomo, wyścigowe. Peugeot, no, Peugeot Hypercar, co tu więcej mówić. Kolejnym mainem, drodzy Państwo, jest Pagani Utopia. Jest to jeden z pierwszych moich mainów, ale co to on ma takie tutaj jakieś skazy? Niedomalowany jakby lakier, ja się potem temu przyjrzę, ale ewidentnie mamy do czynienia z errorem, bo Pagani Utopia w kolorze szarym, jako chyba jeden z pierwszych robiłem jej zdjęcia na Insta. No dobra, ziomeczki, widzowie, przyspieszamy troszeczkę, bo z tą prezentacją zeszłoby nam dosłownie do jutra. Kolejny mainik to Honda Civic Custom z siedemdziesiątego trzeciego. Następny to Pontiaczek Firebird również z siedemdziesiątego trzeciego. Z case'u N Limited Grip Kosmosik, ale jak wiecie, lubię takie smaczki. Podsumowując polowanie w Kiku, wpadły jeszcze dwie sztuki z case'u P, czyli Chevy Blazer i G M C Cyclone. Lecimy, moi kochani, z paczką od stajni Mustanga, bo tam mnie czeka pewnie dużo niespodzianek. Najpierw muszę ją nożyczkami rozwalić. Mam nadzieję, że nożyczki są wytrzymałe. Takich dziupli. O, oszalał. <laughs> No nie, naprawdę. Ja to pokażę. Ja to wszystko pokażę, co to jest w tej paczce. To o takie niespodzianki chodziło. Dobra, zapamiętam sobie kiedyś coś, coś takiego zrobię. Moi kochani, pokażę wam wszystko. A co? Wszystko, co jest w tej paczce. <laughs> Takie wypełnienie zrobić. I co? Ja myślałem, że będzie niespodzianka w postaci modeli, a tu jest niespodzianka w postaci. Taki model. O.
Taki model, o. Jeszcze taki model. Papierowa wieża Babel. I jeszcze taki model. Cztery modele, premki, R L C, do wyboru, do koloru. Niewiarygodny jesteś, stajnia Mustanga. Dobra, panowie i panie, przechodzimy do głównej części tego otwierania tej paczki. O, jest tu kilka kart z otwieranych modeli. Mercedes-Benz S E C. Stajnia Mustanga obiecał mi dawać swoje karty, nie niszczyć opakowań, więc ja je wam tu nie będę już pokazywał. To nie, takich nie. Jak jest obrazek z modelem, to oczywiście zbieram, a to, panie, pójdzie do kosza, ale to jak najbardziej, moi kochani, Mercedes-Benz. Miałem go kupić, ale szczerze nie podoba mi się, po prostu. Nie wiem jak wy, ale mi się nie podoba. No nie. Nie, nie podoba mi się. I co z tym zrobimy? Nic? Dobra, no to lecimy dalej. Karta fajna. No karty, karty, dużo tych kart się uzbierało, ciągle karty, ale moi kochani, cierpliwości, zaraz zobaczycie najnowsze modele z case'u P, no i matchboxy. A tu jest główny pakunek w tym odcinku. Pierwszy mainik B M W M trzy Wagon w tik-takowym malowaniu. Niektórzy się dziwią, dlaczego takie malowanie. Ja się nie dziwię. Kiedyś miałem takie, taki model auta w skali jeden czterdzieści trzy. Tylko zabijcie mnie teraz. Było to Bburago właśnie w takim malowaniu tik-tak, ale ono, nie pamiętam, czy to była B M K czy Mercedes. Serio, bardziej bym się skłaniał co do Mercedesa. Nie pamiętam, ale model jak najbardziej w skali jeden sześćdziesiąt cztery. Elegancki. Kolejna sztuka, o, i Dodge Viper G T S w malowaniu żółtym. No i tutaj kolejna sztuka Vipera po niebieskim, bardzo dobrze wykonana, moi kochani. Aż sobie sprawdzę tego białego Vipera. One się czymś różnią. S R T, dobra. Modele inne, tylko ten żółty i ten niebieski to są starsze wersje, a ten nowy S R T trochę większy, nowszy, wiadomo, tutaj detali mu brak. Bardzo fajny, wiadomo, ja lubię Vipera też, także Ameryka to jest... Ameryka jest sztos. Maserati M C dwanaście, dwa tysiące czwarty rok. Wyścigowy hypercar. Fajny matchbox. Bardzo ładne Maserati. Maserati, bardzo ładne. O, Porsche dziewięćset jedenaście Turbo Cabriolet. Było tego swego czasu pełno w Dino. Nie wiem, gdzie to stajnia Mustanga złapałeś, czy Dino, czy Pepco, czy Carrefour. Ale to Porsche chciałem mieć. Tutaj detale piękne i z przodu, i z tyłu. Jak macie ten model, to zapewne już wiecie. Widzowie, przerzuciłem się jednak na tą perspektywę, gdyż będziecie lepiej widzieć te modele, bo tam z daleka to słabo było widać. Kolejny model Porsche z osiemdziesiątego trzeciego roku, dziewięćset dwadzieścia osiem S ze standardowym kółeczkiem Hot Wheelsowym. Tutaj szału nie robi, aczkolwiek jako model takiego nie miałem. Odkładamy na piramidę i kolejny jeden z moich ulubionych Mercedes-Benz pięćset sześćdziesiąt S E C A M G. W malowaniu niebieska perła. Trzeci taki w mojej kolekcji. Jakich nie miałem, tak teraz sektor Mercedesów-Benzów Seków się powiększył. Kolejny z case'u B B M W sześćset trzydzieści pięć C S I w pomarańczowym malowaniu, w którym uwagę zwracają bardzo fajnie wykonane światła plastikowe, podzielone odpowiednio tak jak te lampy były właśnie robione. Również i przód bardzo fajnie taki rekinowy look, rekin z prawdziwego zdarzenia. Duża felga, nowy model z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bardzo fajny rekinek również. Stajnia Mustanga, jesteś gość, dzięki Ci za te modele. Ja się również odwdzięczyłem. Jak już pewnie widzieliście na filmiku od stajni, coś tam mu również zaproponowałem od siebie. O, i Dodge Charger Hellcatcik w malowaniu różowym z totalnym brakiem świateł, ale że jest to Dodge, to jak wiecie, ja mam słabość do tych modeli. Tą sztukę będę mógł otworzyć na customika. Lecimy dalej, już niedużo zostało. Kolejny to Volvo dwieście czterdzieści Drift Wagon. Ej, coraz gorzej mówię. Tracę głos normalnie. I to już jest wagon z prawdziwego zdarzenia. Duże plastikowe lampy, duży grill, jak to Volvo. No i z tyłu te pieski tutaj, co siedzą z tyłu i sobie szczekają. Szwedzkie piękne auto, jako model Hot Wheels bardzo fajnie wygląda. Szwedzkich aut w sumie jest niedużo w gamie Mattela. Teraz dla odmiany Matchboxik Porsche Cayenne Turbo. No i tutaj to jest auto, które w sumie chciałem mieć. Jest to może nowszy model tego, na których nas w tej chwili stać z żoną, żeby sobie kupić, ale w utrzymaniu to auto jest drogie. O, w ogóle wam dzisiaj spodów nie pokazywałem, tutaj nie ma nic. <laughs> Bardzo ładny, taki perłowy, fioletowy lakierek. No kurczę, mieć takie auto to byłaby zajawka. Szkoda tylko, że tutaj felgi są srebrne, a na obrazku czarne. Na czarnych zdecydowanie moim zdaniem lepiej by wyglądał. Taki Cayennik wlatuje do mojej kolekcji, moi kochani. Zostały cztery modele. Shelby G T pięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Czarno-złoto-białe malowanie. Tutaj Shelbiaczek, no to to jest też kocur. Te starsze Mustangi mają w sobie coś naprawdę. Brzmienie na gaźniku, takie przygasanie. No te silniki mają taką specyfikę, że one dopiero pracują w odpowiednich warunkach, jeżeli mają odpowiednie obroty. Na biegu jałowym te silniki dosłownie się męczą. One lubią prędkość, lubią moc. Shelby w kolekcji, dobra. Trzy sztuki nam zostały. Lamborghini Huracan Sterrato, czarno-żółte malowanie. To poprzednie bodajże w kolorach biało-czerwono-czarnych już mam. Lambo takie wpółterenowe do jazdy w delikatnym offroadzie, jak najbardziej. W sumie zdziwiłbym się, jakbym zobaczył Lambo jadące gdzieś po jakiejś błotnistej drodze, przeprawiające się przez jakieś kurcze delikatne rowy. No, to by było ciekawe doświadczenie.
Kolejna sztuka, no i proszę Państwa, no i Honda Civic Type R dwa tysiące osiemnaście, no ostatnio złapałem w czerwonym kolorze, a czerwony kolor Hondy to jest chyba Case J, jak się nie mylę. Jak się, nie, jak się mylę, to tutaj pewnie w filmiku to zaraz poprawię. No totalny brak tyłu, nie ma nic. Serio, ta, ta kalka na, na boku zabrałaby budżet na tył? Dziwne. Ale za to z przodu dzieje się dużo lampy, kaleczki lamp, yy, znaczek Hondy Type R, dokładki dookoła całego auta, także usportowiona Honda Civic wlatuje do mojej kolekcji. I ostatnia sztuka, ale jakże ładna niemiecka Porsche dziewięćset jedenaście Targa od Matchboxa. Mam ten model w kolorze takim granatowym. Poprzednie wydanie, czerwona jest to rekolorek, ale tutaj jeżeli chodzi o detale, grill na silniku bardzo duży, fajnie wykonane lampy. Tutaj jeżeli chodzi o, o, o właśnie o te detale, to wygląda dobrze. Z przodu, z przodu może i kalki lamp wyglądają dobrze, ale co tu się dzieje na tym, co tu się dzieje na tym zderzaku? Tu jakieś nieporozumienie nastąpiło, jakby ktoś zaczął malować markerem czy farbą i nie dokończył. Będziemy musieli chyba my to dokończyć. Porsche dziewięćset jedenaście Targa wlatuje do kolekcji mojej. No i to by było, moi kochani, tyle. Tyle z modeli, które ostatnio kupiłem i dostałem. A teraz zrobimy sobie podsumowanie z rzutem kamery z góry. Jakie modele i ile ich w tym odcinku Wam pokazałem, bo było tego dużo. Dobra, dobra, szefiksie. Po-, podsumowanie, już podsumowanie jeszcze nie pokazałeś dwóch najlepszych, dwóch gwiazd tego odcinka, moi kochani. Dwóch gwiazd, bo jeszcze tutaj coś na Was czeka. A na deser, moi kochani. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Toyota Altezza z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Premka Hot Wheels Premium, moi kochani, bulewardzik. Mega ciężki model, bardzo mi się podoba. Ta Toyotka, tutaj jeżeli chodzi o detale, to nawet nie ma co mówić, bo jest dosłownie wszystko. Nie jest to R L C, wiadomo, ale taka premka robi robotę. Nie mam ich dużo w kolekcji. Auto mi się podoba. Mega. Jak widzieliście w pierwszej części odpakowywania paczek z Temu i, i z czego? I z Vinted. Tam przyjechał Lexus I S trzysta, taki czerwony, piękny w Spectra Flame. Muszę zrobić ich porównanie dwóch. W Europie, w Polsce mówimy na tą Toyotę Altezę, że jest to Lexus po prostu. W Japonii troszkę inaczej nazywają modele. Przykład pierwszy z brzegu, no Honda i Acura, na przykład w Japonii Acura, w Europie Honda. Tak sobie również wymyślili z Toyotką i z Lexusem. Także taka premka w mojej kolekcji i druga premka, moi kochani. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R.
W wersji wyścigowej, w malowaniu Gulfa z tego setu Car Culture. Czy ja mam coś jeszcze więcej tutaj dodawać? Po prostu zobaczcie sobie. Piękny model, karbonowa maska, karbonowy dach, karbonowy tył auta, lotka normalnie no gigantyczna. Bodajże jest ona plastikowa, ale to musiałbym otworzyć i się dopiero przekonać. Piękne przetłoczenia, dosłownie każdy detal tutaj jest widoczny. Piękne plastikowe lampy. Jakby się dało dosłownie je zaświecić, to one by zaświeciły. Co ja tu mam dużo mówić? No głosu już nie mam, ale ostatnim tchem po prostu Wam pokazuję jeszcze te dwie premki. No mega sztos. Kurczę blaszka, ale ten stół trochę uwalony w modelach. Trzeba to wszystko posprzątać, żebym mógł Wam jakoś to sensownie pokazać. Aaaa. Widzowie, tak jak widzicie, chyba wydaje mi się, że podsumowanie jest tutaj zbędne. No tyle modeli Hot Wheels Main dawno nie upolowałem i nie dostałem, także mega się cieszę. Piękne powiększenie kolekcji o najnowsze modele, dosłownie najnowsze. I po co komu S T H, jak można się cieszyć z nowych, fajnych mainów. Dzięki stajni Mustanga i dzięki mojej żonie, która w Kiku dorwała mi kilka modeli z case'ów L, M, N i P również. No ale słuchajcie, te modele to nic, te R L C-ki to są <laughs> dopiero modele. Moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawiajcie łapy w górę i subskrypcję na tym kanale. Mega mi pomożecie w pracy nad moją zajawką i dalszymi filmami. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i TikToka. Linki macie w opisie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!